I co? I niby poszło. To zaraz zobaczymy, czy faktycznie poszło. Teraz to oczekiwanie. No, czekamy, czekamy. Halo, halo, ja tu czekam na rozpoczęcie transmisji. <clears throat> Chyba jest. Halo, halo. Stół z powyłamywanymi nogami. Dobra. Dzień dobry. A temat na dzisiaj to Silas Young, wrestler już chyba z 7 lat występujący w Ring of Honor, który tam raz może był blisko WWE, ale jednak tak wyszło, że nie wyszło. W poprzednim odcinku ROHCast wspominałem o 3 testach, jakie zawodnicy musieli przejść przed wystąpieniem w ringu. Chodzi oczywiście o testy w związku z pandemią koronawirusa. I może się to wydawać trochę wyczerpujące, ale jak Silas Young nam zdradził, było to dobrowolne. No oczywiście wiadomo, jeśli się na nie nie zdecydujesz, no to nie wystąpisz na gali, nie wystąpisz na gali, no to nie zarobisz. Chociaż tak jak mówiłem już nieraz, ROH płaciło wrestlerom w czasie tej całej przerwy, w czasie tej pauzy. Normalnie tak jakby wystąpili na tej gali, nie tylko wrestlerom, ale też i tym pracownikom, którzy tam wokół ringu się kręcą. Ale chodzi o to, że to nie jest tak, że musisz koniecznie to zrobić, że musisz koniecznie wystąpić na gali. Kwestia po prostu dobrowolności. Czasy pandemii to wyjątkowa sytuacja, do której ROH musi się dostosować i wyszli z takiego założenia, że nie będą za wszelką cenę wymuszać od zawodników, że oni muszą przejść te testy, żeby wystąpić na gali. Oczywiście i tak wiadomo, że sporo wrestlerów przeszło przez ten czas, powiedzmy, tej izolacji, o której tam wspominałem, że tam 3 dni przed eventem musieli siedzieć w hotelu, każdy sam, no i ostatecznie wystąpili na tej gali. Silas Young też wspomniał nam o swoim sposobie jego wyglądu zewnętrznego, czyli te pokaźne wąsy, włosy zaczesane na tył. Jak wyraził to jako hołd dla swojego ojca, który był, taka ciekawostka, był strażakiem. Cały czas jego ojciec żyje, tylko po prostu jest już emerytem. Do tego Silas Young ma 5 starszych braci i choć nigdy nie było coś takiego, żeby miał być bity czy coś z tych rzeczy, no to jednak dzieciństwa łatwego nie miał i wszystko tak to go zainspirowało do stworzenia postaci Last Real Man, którą to postać możemy od tych właśnie 7 lat z ciekawszym lub mniej ciekawszym skutkiem oglądać w Ring of Honor.
Do tego też można dodać, że ojciec jest dumny z syna i zawsze mówi znajomym, że jego syna można oglądać tam w ringu, w telewizji, na tym kanale i tego dnia i tak, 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 tak dalej. Jeżeli chodzi o tą główną rzecz, którą wspomniałem w tytule, Silas Young jako młody człowiek zmagał się z uzależnieniem od heroiny i wyobraźcie sobie, że rzeczą, która od tego nałogu go uratowała, był pro wrestling. Silas wpadł w złe towarzystwo i jak sam mówi, zaskakująco szybko stał się uzależniony, ale wyobraźcie sobie, w szkole średniej miał kolegę, który trenował do bycia pro wrestlerem, trenował, trenował, przyszedł czas, że tam w najbliższy weekend będzie miał swój debiut w ringu, więc kiedy kolega miał zadebiutować, to poprosił Silasa, żeby przyszedł na galę, żeby kupił ten bilet i żeby go tam wspierał. No to Silas tam, no okej, dobra, przyszedł na tą galę, popatrzył, popatrzył, popatrzył i co? Tak zrobiło na nim wrażenie cały ten wrestling, cała ta otoczka, że po tym show zdecydował, że sam pójdzie w pro wrestling i w trakcie, wiadomo, tam kilkumiesięczny kurs dla adeptów, wziął w nim udział i właśnie w trakcie tego kursu był to dla niego taki główny motor, główne paliwo napędowe, żeby wziął się za siebie, a wziął się za siebie, to co znaczy, że no powiedzmy tak, że znacząco pomogło mu to przezwyciężyć nałóg, <laughs> co może być jakże piękną teraz reklamą do tego, aby w ogóle zainteresować się wrestlingiem od strony, powiedzmy też i praktycznej. No dobra, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o nadchodzący weekend, no bo wiadomo, ten weekend zapewne my w poniedziałek tam w internetach będziemy mieli dostępny odcinek ROH TV, który już nie będzie się skupiać na jakimś tam best of dotyczącym danego wrestlera, tylko lecimy z nowym rozdziałem, a tym głównym tematem tego rozdziału będzie turniej o pas ROH Pure Championship. No jak sobie teraz patrzę na to zestawienie, na tych, ilu tu mamy, 8, 16 wrestlerów. Dla mnie wygląda to w ten sposób, że w finale będą Jay Lethal i Jonathan Gresham, którzy tak się składa, dzierżą wspólnie pasy tag teamowe ROH. Kto wie, być może w międzyczasie w którymś tam odcinku ROH TV stracą te pasy. Widzę tą dwójkę w finale na ten moment. No nie wiem, może jeszcze gdzieś tam z tyłu głowy Tracy Williams, chociaż to już tak trochę na doczepkę. David Finlay? Nie, to już chyba raczej nie.
W każdym razie widzę tą dwójkę, mając w pamięci, jak ta dwójka miała ze sobą tam niedługą rywalizację, gdzie stoczyli trzy walki ze sobą, jedna lepsza od drugiej, a ta trzecia Iron Man match o pas ROH World Championship, który wtedy dzierżył Jay Lethal, gdzie Jonathan Gresham był tak blisko zwycięstwa. Zresztą w ogóle wszystkie te trzy walki opierały się o to, że Jonathan Gresham tak blisko trzykrotnie był pokonania Jaya Lethala i trzykrotnie mu się to nie udało. No to teraz w końcu będzie ten jakże idealnie pasujący do tego moment finish turnieju o pas ROH Pure Championship i w końcu wreszcie ten Jonathan Gresham wygra. Tym bardziej, że Jonathan Gresham też jakiś czas temu rzucił tam chyba na swojego Twittera, myślę, że to na YouTubie Ring of Honor też jest takie promo promujące, o promo promujące, ale powiedziałem, wideo promujące właśnie nadchodzący ten pas ROH, turniej ROH Pure Championship, w którym Jonathan Gresham nawoływał też do tego, żeby ci wrestlerzy stawiający na technikę gromadzili się, ażeby znów ten techniczny wrestling stanął na nogi, żeby mógł dużo znaczyć w Ring of Honor. I myślę, że Jonathan Gresham będzie taką osobą, która będzie mogła poprowadzić kilku innych wrestlerów lubiących techniczny wrestling do tego, aby ten styl wrestlingu jakoś wypromować. No cóż, sam osobiście nie jestem zbytnio fanem tego stylu, ale czasami no, mimo wszystko też jestem skłonny docenić, że no nie mój styl, nie mój gust, ale jednak no, też nie powiem, żeby to było złe i mam nadzieję, że tak też będzie w przypadku tego turnieju. Na czele oczywiście z tym finałem, który pewnie za kilka tygodni, no bo właśnie ten odcinek ROH TV i tam kolejne następne będą się na tych pojedynkach pierwszej rundy, drugiej rundy i tak dalej, aż do samego finału. Zatem obserwujcie ten nowy rozdział, który cholera jasna, szkoda, że nie pod przywództwem Martiego Scurlla, ale o tym to już chyba mówiłem odcinek czy dwa odcinki temu. I mam nadzieję, że będzie to rozdział zachęcający do tego, aby obserwować i aby zachęcać innych do obserwowania, ażeby coraz więcej osób mogło powiedzieć: oglądajcie Ring of Honor.